A ty, czy ty pod drzewo przejdziesz też, gdzie wisi już ktoś, podobno zabił trzech? Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty dzisiaj przyjdziesz też, tu woła nas ktoś, kto przed nimi zbiegł. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie, pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty tutaj przyjdziesz też, pod drzewem jak cień wolność kusi cię. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie, Pod drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty czy ty dziś założysz też naszyjnik jak wąż, oblacie czulecie. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie, Pod drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty czy ty już poczułeś. Wszystko skończy się, a ty, czy ty, zdecydujesz też, że w da się stać, na oświat trzeba więc. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie, pod drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty, czy ty, już rozumiesz też, czy chcemy, czy nie, czeka na nas śmierć. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie, pod drzewem dziś. Się. A ty czy ty pod drzewo przyjdziesz też? Gdzie wisi już ktoś, podobno zabił trzech. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty dzisiaj przyjdziesz też, tu woła nas ktoś, kto przed nimi zbiegł. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie, pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty tutaj przyjdziesz też, pod drzewem jak cień wolność kusi cię. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie Pod drzewem dziś to wszystko skończy się A ty, czy ty, dziś założysz też Naszyjnik jak wąż, obleciecz czuracie? Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie Pod drzewem dziś to wszystko skończy się A ty, czy ty, już poczułeś też, że wciąż wybór ma czy poddać się czy nie? Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty zdecydujesz też, że się da się stać? Na oświat trzeba być Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty Już rozumiesz też, czy chcemy czy nie? Czeka na nas po O tym, co się tu działo Każdy chyba wie Pod drzewem dziś